Internauto, Wielki Brat wzywa. Rozpoczynamy nasz BB Wyścig, w którym nagrodą jest zameldowanie w domu Wielkiego Brata w roli pełnoprawnego mieszkańca. Tylko od Ciebie zależy to, czy znajdziesz się w gronie uczestników kolejnej edycji programu Big Brother. A więc do dzieła. Oto pierwsze wyzwanie przed zawodnikami wyścigu. Oto zadanie numer 1. Ech, ten. Motyla noga, co to miało być? A. Zgłoś się. Załóż profil zawodnika BB Wyścigu i przedstaw się Wielkiemu Bratu. Wyślij wideo lub zdjęcie z autoprezentacją. Pamiętaj, Wielki Brat patrzy i czeka.